Moi drodzy, ogłoszono planszówkę Gothic A Shadow's Quest, moi drodzy. Zanurz się w epickim świecie jednej z najbardziej popularnych gier R P G wszechczasów, Gothic. W tej nowej grze planszowej wciel się w rolę cienia, ambitnego członka starego obozu, który chce zdobyć sławę w kolonii. W niebezpiecznej górniczej dolinie czekają na ciebie ryzykowne zadania i śmiertelnie niebezpieczni przeciwnicy. W pojedynkę lub we współpracy z maksymalnie trzema innymi graczami, czyli do czterech graczy, i opcjonalnym mistrzem gry walcz z agresywnymi ścierwojadami, podstępnymi pełzaczami, okrutnymi hordami orków i innymi krwiożerczymi stworzeniami. Odkrywaj wskazówki, wykonuj misje i rozwijaj swoją postać. Opanuj walkę na miecze, uwolnij magiczne moce lub władaj łukiem, aby pokonać wrogów z daleka. Wybór należy do ciebie, moi drodzy. Na razie jest e, informacja, e, zacznij obserwować, aby otrzymać darmowy podarunek. Co? Patrz, dostanę coś. Kości dostanę, jak zacznę obserwować. Dobra, co dalej, widzowie? Bo tutaj mamy... Okej, projekt mamy. Welcome to the colony. Witamy w kolonii. Tutaj mamy jakieś grafiki. Mam nadzieję, że to nie jest przez A I wygenerowane. szesnaście lat plus trzeba mieć. Aha, przepraszam. Czyli gracze od jeden do pięciu, ale graj samodzielnie, czyli, czyli tak, od jeden do czterech, ale ten piąty to może być mistrz gry. Na dwie godzinki rozgrywka, no to już jest taka, no taka dłuższa. Jak już jest sto dwadzieścia plus, to jest taka na więcej może niż dwie godziny. Yy, I to pewnie, no ciekaw jestem, czy to zależy, nie? Że to zależy. To już taka długa. Graj samodzielnie, dobra, dobra. W tej nowej grze planszowej wciel się w cienie ambitnego członka to mieli. W pojedynkę lub we współpracy maksymalnie trzema innymi graczami, opcjonalnym mistrzem gry Wars, a jest, dobra, to już było. Tutaj mamy pogląd, jak to może wyglądać, czyli te karty, to wszystko, nie? Odkrywaj wskazówki, wykonuj misję, tę postać opanuj. No i teraz tak, tutaj mamy wizualizację, jak mogą wyglądać figurki, jeśli tam, bo tam będą figurki, nie? Możliwe, że uproszczona wersja gry zostanie wydana na rynku detalicznym w późniejszym terminie, ale jeśli wesprzesz grę, to uzyskasz dostęp do poniższych korzyści już tutaj. Wyłączność, tak? Poszczególne dodatki będą wykonane wyłącznie na GameFound, to ty decydujesz, co kupisz. No i nie podoba mi się już ten, ta grafika, że to jest, znaczy, bo to wygląda tak, jakby ten Gothic, ta gra była inspirowana już remake'iem, nie? No nie wiem, już patrzcie, co dodali. Ach. Czyli screeny z remake'a, nie? Poszczególne dodatki. Ewentualna ogólnodostępna wersja zostanie wydana dopiero po zakończeniu tej kampanii, czyli jak tradycyjnie, tylko tutaj możesz przekonać opinię uczestniczyć. Nigdzie nie znajdziesz tej gry taniej, cena bez marży handlowej to też. Daj nam znać, co masz do powiedzenia. Prezent dla obserwujących. Osoby obserwujące dostaną darmową parę sześciościennych, przepraszam, e, kości Gothic. No ale jak na drukarce trzy D wyglądają, nie? Wydrukowane. Dobra, what is Gothic?
No, czym jest Gothic, no? Game Overview. Gra planszowa przeniesie cię maksymalnie do trzech znajomych z Górniczej Doliny z Khorinis. Jeszcze przed przybyciem bezimiennego bohatera, widzowie. Czyli przed bezimiennym. Bohatera, który... Ty, a był taki mod, który się nazywał, nie? Że przed... E, Cienie Przeszłości? Ja grałem wtedy. Wciel się w rolę cienie, e, cienia starego obozu, wykonuje bezpieczne misje dla Gomeza i jego magnatów, stawiając czoła agresywnym ścierwojadom, podstępnym pełzaczom, okrutnym hordom orków innych. Bez obaw, wcześniejsza znajomość gry Gothic nie jest wymagana. Wybierz twoją... W ogóle jak? Cze, cze, czemu nie jest wymagana? To powinny być w ogóle dowód osobisty sprawdzony, nie? Zostań kim chcesz, bitwy, misje, tajemnice. Bardzo standardowa ta... Tutaj jedynie to wygląda inaczej. Stary obóz. Kupuj lepsze wyposażenie za magiczną rudę, sprzedawaj łupy, ulepszaj umiejętności. Możesz tu zdobyć cenne artefakty. Podróż. Zbadaj górniczą dolinę w poszukiwaniu wskazówek. Zdobywaj skarby i stawiaj czoła niebezpieczeństwom. Ostateczna bitwa. Pokonaj potężnych bossów, zniszcz totemy orków. Bardzo standardowa jest to wszystko. E, dynamiczne wyzna- wyzwania. No dobra, tylko teraz tak. Chciałbym wiedzieć, kto to tworzy i kto jest za to odpowiedzialny. Jest tutaj już informacja? Polak robi... Kto to robi? Twórca, że to niby Nordic, ale to wiadomo, że nie Nordic, to ktoś, ktoś dla nich? To dla nich to robi. Jest gdzieś opis? Nie, chodzi mi o to, kto zaprojektował rozgrywkę, że imię, nazwisko, czy to nie jest jakiś Polak, czy to jest jakiś... I żeby sprawdzić jego portfolio, jakie wcześniej robił gry. Znaczy wiecie, bo ja, bo wy, osoby, które może planszówek tak nie za bardzo kupują, albo się nie interesują tak zupełnie, no to jakby to wam porównać. Ogólnie to jest trochę tak jak z grami komputerowymi i z innymi produktami, czyli e, jeżeli tak mocno siedzisz w tych planszówkach, e, to też dla ciebie to jest ważne, od razu szukasz, kto jest, kto jakby zaprojektował grę, projektant gry. Czyli kto, kto spędził czas na mechanikach tej gry, nie? Bo jak na przykład znasz tą osobę i ona już jakieś gry miała wcześniej i ty je kupowałeś, no to już przynajmniej wiesz, że okej, ta osoba się zna. To jest grywalne, nie? Więc jeżeli my nie wiemy, kto to, co to robi, to, to trochę tak w ciemno. Czemu Polska fascynuje się grą o wschodnio-niemieckim plemieniu Gotów? No właśnie. Why? Teraz wejdź na stronę Gothic, jest info. Gdzie? Na jaką stronę Gothic? Na oficjalny Gothic? Nowe wyższe ceny serii. Jak czytamy w sekcji komentarzy na stronie, polska e, wersja powstanie, o ile znajdzie się wystarczająca liczba chętnych na jej kupno. Aha, i na ten moment jest brana pod uwagę tylko angielskojęzyczna. No i gdzie jest info? Kto to tworzy? Nie jest, tu jest tylko T H Q Nordic napisane. To jest jakby w ich pełna, że to oni, że własność ich. Moim zdaniem to jest nierozeznanie rynku, moi kochani.
Czy też uważacie, że rynek e, jakby polskich odbiorców jest ogromny, jeżeli nie największy, to może, no nie wiem, no jest na pewno w topce, nie? No bo co macie? Niemcy, Polacy i Ruscy, to są chyba trzy. No to patrzysz, gdzie jest najwięcej, po jakichś statystykach, zainteresowaniach i tak dalej. No i ogłaszasz, że będziesz też im robił, nie? Ich język. No my dostaliśmy wyższe ceny Gothica, to prawda, to prawda.